No to podsunąłeś mi kolejny pomysł na kolejny odcinek, przetestowanie i tego może pokazanie, jak będzie wyglądała przyszłość, bo ja to widzę tak, ja to widzę tak, że kiedyś nie będziemy się zastanawiać nad tym, ile czasu, po prostu będziemy podjeżdżać, wkładać wtyczkę i czekać może nawet tyle samo, co samochody spalinowe się, się ładuje, tak?
Dokładnie.
Ja tak kiedyś tą przyszłość widzę, bo zobaczmy, jak wszystko się szybko rozwija. Ja rok temu, jak wchodziłem w ten rynek, gdzie tak naprawdę mówiono o tym, że jest mało niklu, mało kobaltu. No dzisiaj, dzisiaj słyszy się, że powstaje w Polsce, w Polsce firma o kapitale tureckim, która będzie produkowała nikiel i kobalt. No i zobacz, jak to szybko idzie.
Dokładnie tak. Jakby cały łańcuch, jakby z elektromobilnością nie ma co kwe-, nie ma co jej kwestionować, raczej wziąć jako taką możliwość rozwoju, jako szansę dla rozwoju. I to robi wiele polskich firm. Em, po-, właśnie tacy producenci ładowarek, czyli ta ekoenergetyka, e, czy szybkiej stacji ładowania, Enelian, wolnych stacji ładowania, mm, baterie, cały recykling z tym związany. Em, jakby to jest szansa do, po prostu do rozwoju nowego, e, nowego, nowego, nowego biznesu, więc nie ma co tutaj kwestionować, tylko, e, patrzeć, że cały świat idzie w tym kierunku i znaleźć swoją, swoją, swoją niszę.
Zgadzam się, zgadzam się, choć ja cały czas będę mówił, że yy, mówienie ciągle zakaz sprzedaży samochodów spalinowych to nie jest dobry sposób na promowanie elektryków i uważam, że tam ktoś powinien odrobić lekcję, bo to nie działa, ale ty lubisz, mi jak ktoś po coś poprosi, to okej, a nie jak ktoś mi powie, ty nie możesz tego robić, nie możesz, co nie mogę, a dlaczego nie mogę, bo co?
To też no nie lubimy, jak ktoś nam każe, tak. Jak mam wybór, tak. To też jakby klaryfikując to, to, nie, to jest tak, że nie będzie można kupić, e, nowego samochodu od dwa tysiące trzydziestego piątego roku.
No właśnie, wiesz.
Natomiast, e, ta ciągła wymiana floty będzie trwała co najmniej piętnaście dwadzieścia lat. E, czyli chcąc jeździć samochodem spalinowym, ci fani będą, e, ci fani samochodów spalinowych będą mogli sobie jeździć tak długo, jak będą, jak będą chcieli.
No właśnie,
Pod warunkiem, że będą stacje paliw, e, dalej dostępne. A kolejny...
nie, litr paliwa nie będzie kosztował dwadzieścia złotych.
<laughs> Dokładnie, to jest jedna, jedna, jedna rzecz.
<laughs>
A druga rzecz, a propos, bo też mówi się, że elektromobilność zabije przemysł motoryzacyjny. To po pierwsze daje to właśnie na, możliwość na przestawienie się na nowe, e, działki, nowe obszary. Mm, a druga rzecz jest tak naprawdę, że to jest zakaz dotyczy Europy. Wielu producentów samochodów w, mm, Europie, mm, produkuje samochody na inne rynki, czyli jakby czy te tłumiki też może w mniejszej ilości, ale będzie można, e, dalej produkować i sprzedawać w samochodach, e, które są sprzedawane na inne rynki.
Zgodzę się z tym. Ja w ogóle chcia-, w ogóle uważam, że należy rozróżnić motoryzację użytkową, czyli taką do jazdy do pracy na co dzień. Tu uważam, że Elektryki jak najbardziej, a nie jest, ja na przykład osobiście, moim marzeniem jest posiadanie w garażu V, V osiem B M W siedemset pięćdziesiąt. To jest, chciałbym mieć V-kę fajną, żeby w niedzielę czy w sobotę wsiąść i pojechać sobie fajną.
No. Ale zasięg będzie taki sam jak elektryka.
No tak, no tak, tak, tak.
<laughs>
No to no właśnie o to chodzi. O to chodzi i, a, i co, Kasiu? Mm,
Bardzo się przyjemnie jeździ samochodem, bardzo podoba mi się rekuperacja.
właśnie.
Eee, bardzo dobrze, bardzo.
Jak ci się jeździ Audi? <laughs>
Pierwszy raz przyznam się tutaj jeżdżę <laughs> takim fajnym samochodem z tej, no ja jedna, widzisz, jednak in, inne firmy bardziej tutaj próbowały sprawdzić, jak kobietom się jeździ takimi <laughs> samochodami, ale nie, bardzo przyjemnie muszę przyznać tutaj, tak, tak.
A to dziwi mnie to, wiesz? Powiem ci, że dziwi mnie to.
Bezpiecznie na pewno się czuję i jak tak jeździmy w korku, ta rekuperacja fajnie, e, fajnie działa, więc rzeczywiście przyjemnie.
No, no to ja ci powiem, że mogę ci już dzisiaj obiecać, że udostępnię ci ten samochód na kilka dni.
Cieszę się. Super.
A może będzie to, to mały product placement, ale firma, w której pracuje Audi Krotowski, są przychylni w ogóle do moich działań, które odbiegają od takich strategii, z takich standardowych działań. I uważam, że, że dzisiaj elektryfikację sprzedajemy też poprzez social media. Nie oszukujmy się, że to jest ten target. I ten, ten, i młodzi ludzie też po pierwsze nie lubią posiadać i woleliby w sumie ten samochód to sobie skonfigurować tak w domu.
Dokładnie. Na tym, na iPhone'ie, tutaj, tak, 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 dokładnie, <laughs> dokładnie tak.
<laughs> Tak, tak, tak. W drodze do pracy. <laughs> Tak.
E, znaczy ja też jakby wychodzę z założenia, bo to też o czym trzeba powiedzieć, że jakby samochody elektryczne są, powinny być uzupełnieniem całego systemu komunikacji, e, mobilności w miastach, bo wiadomo, ilość, e, zamiana tej, tej samej ilości samochodów spalinowych na samochody elektryczne nie rozwiąże nam problemu korków czy jakby jakości życia w mieście. Natomiast są, jest grupa ludzi, którzy po prostu po pierwsze potrzebuje samochody, ale też te samochody mogą być, też lubimy, w szczególności te nowe pokolenia, wykorzystać z sharingu, czy to minutowego, czy krótkoterminowego.
Mhm.
I taki samochód wtedy jest po prostu idealny.
Chyba tym akcentem zakończymy. Nasza formuła ma około pół godziny.
Jedziemy jeszcze buspasem, to jest jako jeden z benefitów, musimy o tym powiedzieć, bo tutaj mijamy całe korki, które są tutaj w, w Alejach Jerozolimskich, a my tutaj sobie pięknie przejeżdżamy i omijamy stojące osoby w korku.
Tak. Tak. Buspasem i to powiem Ci na koniec, że ja tu jechałem jeszcze przyzwyczajony, że muszę stać tu w korku z spalinówką. A mówię, przecież jadę elektrykiem. Bach na prawy i praktycznie do samego, do samej rotundy.
Dokładnie.
Kasiu, ja Ci bardzo dziękuję za, za wspólny czas.
Dokładnie. Dziękuję również.
Um, życzę Ci powodzenia.
<laughs> Żeby dużo ładowarek było budowane w Polsce, tak, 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 tak.
Tak, i determinacji. I determinacji w tym, co robisz. Yy, bo myślę, że jesteś jedną z osobą, która zapisze się w kuluarach elektryfikacji.
Dziękuję bardzo i tak, no też staram się, żeby ta elektryfikacja, żeby te ładowarki były też trochę tak pod kobiety, żeby właśnie były ten kabel przyjemnie, żeby można było użyć tego samochodu, żeby było czysto, oświetlone miejsce, gdzie był kosz na śmieci, więc na to też zwracam uwagę.
Mhm. Dużo miejsca na torebkę w samochodzie i szpilki w bagażniku, tak.
Dokładnie. <laughs> I szpilki w bagażniku. <laughs> Dokładnie tak.
Życzę Ci miłego dnia, Kasiu.
<laughs> Dzięki wzajemnie, żółwik.
Żółwik.
<laughs>